Po raz piąty i ostatni. Dzień dobry Państwu.
Witamy Państwa bardzo serdecznie, bardzo gorąco na koncercie galowym zamykającym jubileuszowe 25. Międzynarodowe Spotkania Folklorystyczne imienia Ignacego Wachowiaka Lublin 2010.
Przez 5 dni wszystkie występujące, biorące udział w festiwalu zespoły miały okazję prezentować się na czterech różnych scenach. Dawali radość dzieciom w szpitalu dziecięcym, wyjeżdżali do Nałęczowa, aby w parku dać radość także kuracjuszom. Oczywiście co wieczór spotykaliśmy się tutaj o godzinie 18 na głównej scenie w Ogrodzie Saskim, by wieczorem jeszcze dobawić się dźwiękami kapel na Starym Mieście.
Ale życie festiwalowe to oczywiście nie tylko koncerty, nie tylko prezentacje artystyczne, bowiem organizatorzy festiwalu zadbali o to, aby jego uczestnicy mogli zwiedzać Lublin, jego zabytki, mogli uczestniczyć w wycieczkach, mogli wreszcie bawić, szaleć się na dyskotekach.
A dzisiaj nadszedł czas rozstań. Mamy nadzieję, że zespoły, zostawiając cząstkę swojej kultury, zasiały ziarno sympatii w sercach lubelskiej publiczności, a do swoich krajów zawiozą jak najlepsze wspomnienia o mieście, regionie, jego mieszkańcach, a przede wszystkim nigdy nie zapomną wiernej i serdecznej publiczności, która przez te wszystkie festiwalowe dni nie żałowała rąk na oklaski.
Przypomnimy Państwu zatem teraz wszystkich uczestników tegorocznych Międzynarodowych Spotkań Folklorystycznych.
Zapraszamy na scenę delegację zespołów wraz z szefami grup.
Bułgaria, Graowska Mladost i jej dyrektor artystyczny Todor Todorow.
Czechy, Demizion, Jiří Rybecki.
Hiszpania, Queixumas dos Pinos, José Antonio Winas Mira.
Holandia, zespół Faloina, Linda Hoekstra.
Izrael, Galile Dawka, Jahia Abuzoma.
Kenia, Teeth of Africa, Vincent Osir.
Litwa, Gimgis, Rimute Zalekcaite.
Paragwaj, Elenco Folklorico Municipal de San Lorenzo, Mario Garcia Ciani.
Rosja, Mieczta, Tatiana Afichmina.
Ukraina, Słoneczko, Michaiło Guzun.
I przedstawiciele Polski, Zespół Pieśni i Tańca Jawor Uniwersytetu Przyrodniczego, Zbigniew Romanowicz.
Zespół Pieśni i Tańca Uniwersytetu Medycznego, Krystyna Maciąg.
Zespół Tańca Ludowego Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, Lech Leszczyński.
I finalnie organizator 25. Międzynarodowych Spotkań Folklorystycznych, Zespół Pieśni i Tańca Lublin imienia Wandy Kaniorowej.